Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami serdecznie i zapraszam na mój nowy film. Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami serdecznie. W tej chwili siedemnaście stopni, odczuwalne szesnaście, dziewięćdziesiąt osiem procent zachmurzenia, pochmurno, najcieplej od dwunastej do czternastej, dwadzieścia dwa stopnie. No już tak jest, takie rano, tak jakby pod jesień. Chłodne poranki. Pozdrawiam Was ciepło, miłego dnia życzę. Moje śniadanko. Dzisiaj w menu na obiad będą kotlety mielone z łopatki wieprzowej, ziemniaki i groszek z marchewką. Tak, dzisiaj takie będzie danie. Kotlety zrobione, gotowe do smażenia. A teraz w międzyczasie obiorę ziemniaki. Pyszny obiad gotowy. Kotlety z łopatki wieprzowej, ziemniaki z koperkiem, marchewka z groszkiem. I taki dzisiejszy jest obiad. Smacznego, pyszności. Teraz kawa i bardzo smaczne są te śliweczki, takie mięciutkie, trzeba spróbować. Dzisiaj na deser będzie budyń śmietankowy. Co prawda wolę czekoladowe, ale raz kiedyś można i śmietankowy zjeść. Mniam, mniam, przepyszny deserek. Budyń waniliowy. On tak pachnie, pachnie tak troszeczkę kokosowo, ale przepyszny, łagodny, smaczny.